Mano. Co ja przed chwilą nie robię filmiku. Więc robimy makijaż. Taki make-up dla mojej twarzyczki. Bez podkładu. Bez. Nie chce mi się po niego iść. To nie mój, jak coś, mojej mamy. Mojej mamy. Ja nie używam podkładu. Ciągam rzeczy. No, tam kilka rzeczy mama mi dała na czekoladkę. No i zostałam ją. Taka czekoladka. Ja ją bardzo lubię. Pokażę wam, jakie ona ma cienie. No, bardzo ładne. Nie widać tak, ale ona ma tutaj taki pudrowy biały. Go używam jako taką bazę pod oko. Później takiego świetlistego. Czasem jeszcze takiego jasnego brązu. Więc no. <laughs> Czekajcie, bo tak mnie widzicie słabo. Ja tak nie chcę. O tak by było git. Tylko że mam ciężki tablet. Jesteś moją przyjaciółką. O, prawie. Jeszcze jedna rzecz jakoś tam. O, teraz. Git. Udało się, dobra. Więc tak, na początku sobie zrobimy właśnie, no, tą paletkę. Ja używam paluchem, bo nie pytajcie. Jak coś, to tu mam lusterko, dlatego tu się patrzę. Nie wiem, czy wyjdzie, bo mi rano nie wyszło. Wiem, że tego nie widać, ale mi nie zależy, żeby było widać. Tylko po prostu, żeby mi się tak nie ten, bo mi czasem jest źle. Kurde, to teraz dam za mało. Dobra. Git. To teraz ten rozświetlający. Kurde, ej, ale w sumie ładnie to wygląda tu, w kamerze dziwnie. <laughs> Bym wam pokazała, to byście, no. Oj, za dużo dam rozświetlającego.
Dajcie micelarkę. Gdzie tu jest micelarka? Dobra, użyję toniku, żeby wyczyścić, bo już nie mam. Hmm? Yeah. Czekajcie, muszę taki kosz. Kurczę. Nie pytajcie, co tam słyszycie, bo są znajomi i no, wiecie. Nie wiem, się to trochę. Dobra, i muszę sobie troszkę dać. Hop, dobra. Git. Brzydko to u was wygląda, ale trudno. No u mnie git. Zależy, żeby było git po prostu. Możecie pisać w komentarzu, czy w ogóle ładne. Ale pewnie nie. Nie, muszę zrobić od nowa to oko, bo mi nie wychodzi. Jeszcze 4 minuty to trwa. Dobra, zróbmy sam rozświetlający. Dobra, może zrobię wam zaraz kolejny filmik, bo mi się to nie udaje.